Ben, ben, ben. Witam, witam widzowie. Tego widzicie pizzę tego typu. Akurat już jest nagrzane tego typu. Już nagrzaliśmy. Cieplutko jest. Niech kobra potrzyma mi. Ja wam pokażę, na jakiej zasadzie działa coś tego typu.
Momencik, zaraz tutaj wszystkim pomogę.
Bęc.
Czy ja mam zapalać?
Nie, ja zapalę.
No.
Widzicie ogień? A wyłączyło. Teraz.
Nie załapałem.
No, a widzicie? Widzicie? No trochę jest. Już. O, widzicie? No.
Ach.
Musisz przytrzymać. Widzicie? I sobie pizzę sobie wypij.
A kapie zapraszam.
Sorry widzowie, że tak trochę tutaj brudny jest, bo widać tego. No ale to nie jest takie ważne. Widzicie? Tylko typu zgadzę nie ma zabawy. Od tego zacznę. No dobra, kończę. Tego typu. Trzymajcie się, bęc.